Dobra. Kurczę, i tu wszystko zablokowali.
Czemu ten radiowóz był niebieski?
Tam jest 20. W sensie oznakowany czy nieoznakowany? Dobra, zbieraj co możesz, ja zbiorę resztę.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
I know. I know.
What?
Ty go tak pomalowałeś, czy...
Tak. Przed chwilą.
Fajne, on jest dwukolorowy, nie?
Tak.
I to jest inny odcień. Ślicznie to wygląda.
Ale dobry szampan.
Aż sobie jeszcze jednego naleję.
Myślałem, że więzienie nie ma...
Coś ty odwalił.
No, zrobiłem pierwszy klip na dzisiaj.
What?
Co się stało? O, a coś...
Na kolczatkę wjechałeś. To była kolczatka.
No ja wiem, ale jakim cudem ja zginąłem?
Lotnisko Sandy Shores, potem jeszcze trzeba zestrzelić te... Titana chyba, z tego co pamiętam. Tak, to wiem.
Tego wezmę.
<laughs>
Dzień dobry, proszę pana. Bo tu jest hotel. Tu, o, tu. I wie pan. No, dokładnie. I musi pan nożnie pójść.
On po prostu wyszedł. Czy ty go odstraszyłeś?
Nie, sam wyszedł.
Jeszcze ma taką animację takiego skulenia, potem spada.
Dobrze.
Ej, udało się, nie zauważył.
A!
Widzisz?
Dobry.
Jednak GTRP to GTRP.
Przejechał mnie.
<laughs> Jednak GTRP to GTRP.
Dobry. Przejechał mnie. Wiesz co, ja ci nawet tego słowami nie opiszę, co tu się właśnie stało. Po prostu zapisałem klipa.
Tak jest najlepsze, jak zawsze na angielskim gadali.
Dobra.
Byś nam popsuł naszą akrylę.
<laughs> Tak, tyle.
Ogólnie GPS gdzie indziej nam kazał jechać.
GPS kłamie.
Ale najpierw musimy uciec. Zostaw te granaty! Nie!
Dobra, to teraz ty będziesz walczył z Bartkiem.
No, to jak tam, mistrzu sumo?
Ja już nie mam tytułu mistrza.
No bez sensu.
Jak Bartek
Bye, have a great time.